The Barbies is bad, it girls, and we ain't playing tag.
A, bo my musimy Patryka jakoś ten ogarnąć.
No.
A, czekaj, dobra. To
Patryk to Alina?
Miałeś na wocie coś.
Dobra, będę mówił Alina od teraz.
Kalinka.
Kalinka?
Nie wiem, no.
Nie, no ma na Discordzie Alina napisane.
No wiem, jako nick. Podstawowy to jest Patrosz chyba.
Alina Clover. Nie brzmi jakoś tak żeńsko, ale...
Męsko.
Co ja tam wiem o życiu?
Nie wiem.
Teraz to wiesz, że wybierasz sobie płeć i wszystko możesz wybrać.
Trochę się obawiam jechać, bo te dwa stingery mogą być na trapa. O!
O!
Mogą być kościół i piknąć to z rogu. Ale nie wiem. To może być fałka na baita.
Ja tylko to spotuję.
Dobra, to ja wjeżdżam w to. Najwyżej spłacicie. Też?
Jasne. Że nie spłacimy.
Dobra, K D V-eczka.
E, co w tej sytuacji?
Yy, nie wiem.
Życie w tej sytuacji jest.
Jeszcze tego nie przemyślałem.
Jakby to się skończy tak, że oni tu na plecy wyjadą.
No.
No to jadą właśnie. Jedź multi w gdziekolwiek w pałkę albo coś. Ja postaram się wykantować ich. Może jakoś.
E, ładuję.
Musisz dać jedną Stingera.
Skończę tego, skończę, skończę.
Jadę do ciebie multi jakoś.
Drugi jest K D. Fałka mnie skończy.
Weź daj w pałkę, bo Stinger ucieknie. A.
Nie no, nie będę strzelał w fałkę, jak mam Stingera łatwiej dużo.
Zabijcie Stingera po prostu.
Gdybyś go zablokował jakoś. Sam się zablokował.
Nice.
No i kończysz.
Kończę.
No.
Uciekaj, uciekaj. Żeby ci nie dał z H K.
Się to nie rolnie mu.
Z H K?
Mi by nie rolło. No.
No ale bo chciał z H K. Pcham go w pupę, widzowie.
Dobrze, ja, ja, ja byłem na baita. I się zbejtowali.
Takie taktyki są najlepsze, bo SZULIK to jest niepewny gracz.
Co nie?
Niepewna rączka.
Mi to się tak trzęsie.
Kurczę, jak to przebić? Oj.
<laughs>
Oj.
Polecam używać golda jak coś. O, przypadkowa pęka w jarzmo. Pozdrawiam.
Oj.
O.
Nie znam
No,
To jest powie...
takiego, nie znam, nie znam.
to ja spytałem... Dobra, nieważne. Nie, mm, nieważne. Nie było tematu.
Samo jest powiedzenie, miej niskie oczekiwania, a się nie zawiedzisz.
No, no, no to w sumie tak, to akurat prawda.
Cześć, Marcenku. Czy błyskawice to dobry czołg? Dobry, ale trudny. Pa para pa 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 para pa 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 pa. Pa para pa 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 pa. Smutny głos, bo gram z Szulikiem, to wtedy mi smutek łapie.
O. No i tak myślałem, że tak zagrałem. To jest problem. To się należy w sumie.
Czemu?
No bo... Nie no, w sumie dobra. Ja pewnie, ja jadę rampę, a wy sobie w kamyki. I tyle.
Co mam robić?
No w kamyki.
Co mam robić? Walić w kamyk? Strzelać w kamyk?
Strzelać do Patryka.
Słucham?
Strzelać do Patryka. Jak coś jestem wolniejszy, bo turbo nie mam, więc jebcie, nie?
Aha, czemu nie masz turbo?
Bo max D P M i fioletowe H P.
A czemu nie masz turbo?
No bo H P Wenta dosył.
A czemu nie masz turbo?
Bo nie mam czwartego slota.
A czemu nie masz czwartego slota?
Bo, bo, no właśnie, albo W O T trzy zero.
Powód plus to może prowadzić.
I co, nie ma ich?
Eee, już by tu byli.
Nie ma ich.
Zewnętrzna.
Z prawej będą.
No to raczej to, no.
Ja się chowam.
Czy ja, nie wiem, czy ja, nie, nie wierzę chwila, zostaję tu.
Ja jestem już.
Nie, nie będę ryzykował.
Ja już uciekam na Himmel.
Wiadomo.
Ktoś to spotuje, czy nie?
Mam spota!
Ja to, to, to widzę chyba.
Ja jestem schowany przed C S-em.
Hmm.
Jadą z tej.
Kliknąć ich?
Może, tak, mimo tak.
Klikuję i daję tego z tyłu. Traka down, traka down.
Ja, ja dojeżdżam do was.
Mam jeszcze jedną, mam jeszcze jedną. Ja mu dam.
Skocz, nice.
Ładuję, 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 ładuję.
Zasłaniam, zasłaniam.
Już odsłonił SZULIK, nie mogę strzelać.
A no bo ja myśl, nie chciałem, żebyś zbierał, nie?
Ale ty ładuj! Ładuj, to zginie zaraz.
Miałeś ładować, teoretycznie.
Nie.
W C S a biję.
C S po się multi pojedzie, więc cofać tutaj, cofaj tutaj.
Ja strzelam do C S a.
Na razie to...
Chciałem zasłonić to. Tam w B Z, bo C S mi ucieknie.
Pod czołg.
Powinienem zabić, może.
Ja C S a zabiję.
Sorry, multi myślałem, że cię zasłania, jak tak przejdziesz.
Ja nie ładowałem drogi Szuliksu, bo miałem zabitego dowódcę.
Jadę heal. Kasetą to tu.
A ja tą wyspę?
Gdzie?
A ty myślałem, żebyś przeskoczył. No tu, tu masz taką pozycję.
Nie no, grajmy mida! W takim składzie.
Jak mi...
Nie zagramy mi tym składem.
Nie zagramy mi na tym składem.
Gdzie mam jechać?
O. Tu, tu.
Ale to przecież mnie sfarmią wtedy.
Ale tam jest pozycja na wieży.
A przecież ja mam w dole eseta. Zastanów się nad tym, jak chcesz wykorzystać S sto. Jedyny sensowny pomysł to grać lasek i środek S sto.
No.
A ty mi każesz grać w najgorszej pozycji w dole, żeby walili po dachu.
Nic nie wykryłem.
No to grają sobie mida w takim razie. Mogą nawet się pchać tu.
Ja to nie rozumiem.
To sp- spróbuj zająć to, a multi sobie zajmie to.
Mam spota.
O, gambling.
No.
Są na środku.
To grają mi
No to mida grają. No mówiłem, że mida.
Wszystko na środku mają.
Okej.
Sprawdziłeś?
No. Sprawdził. To multi stań tu z tyłu jednak.
Oni cisną.
Nie puszczą.
C S nie wiem, czy nie będziesz musiał dojeżdżać.
Ale nie puszczą raczej S T T na spotek na dziewięć jeden, jakby to nie ma sensu.
Ale jak tutaj podjeżdża czołg i tu są dwa, to K dziewięć jeden mi nie pomoże.
Damy radę. Nie takie rzeczy się robiło.
Okej.
Ja rozpoczynam destrukcję budynków.
Dobrze. Rozpoczynaj. Ja spróbuję spotnąć mida. Nic nie widzę.
No Multiego nie możemy ruszyć, bo jak w tempo sobie tu przejadą, to tylko sfarmią na dojeździe. Teoretycznie ja bym mógł pojechać w kapa tu. Na róg. W sensie na końcówkę. Opinia?
No to zabiją S L, no i do widzenia.
Ale o tobie nie wiedzą nic, nie?
Nie no, połamałem sobie tylko połowę drzew, to może nie założyć.
No. Może nie zauważę. Teraz multi wydaje mi się, że możesz zacząć jechać w kapa.
Może
Hej.
Tutaj przynajmniej pod to. Jak Ninola zrotowali, to wątpię, żeby no... No właśnie.
Teraz już będą wiedzieć, że tu jestem.
No dobra, dobra. To multi co tu podjedzie gdzieś i będzie.
Ekspercie, ja bym przeprowadził operację ucieczkę stąd.
No to możesz przeprowadzić operację ucieczka i dojedziesz na heala, a ja mogę pojechać tory. No. Ja do tory. A ty na heala sobie przejedź.
Czy serwer testowy już wystartował? Nie wiem, możliwe.
Chyba już jest, no. I tu multi, jakbyś mógł w kapa na rogu tutaj, nie wiem, możesz nawet drzewko połamać tam.
Ja stoję na razie w pasywie, spot na piątkę.
Okej. Ja tu nic nie widzę jeszcze. I raczej nie będę też widział. Oni myślą, że ja na healu jestem, nie?
Teraz pytanie, czy oni zaryzykują pójść we mnie, w sensie wody, czy zawrócą na mida.
Znaczy...
Powiedzą, że byłem na luz.
Ja na piątkę nie mam bicia jak coś.
No ja to staram się na permie utrzymać.
Jadą.
No, puszczali mnie.
To... Multi, nie wiem czy nie jedziesz we piątkę, a ja dojadę do, od mida.
Okej, to jadę.
A C S-em grać czas, wydaje mi się.
Przebijemy, nie przebijemy piony. Mam spota, dostałem P. Ja uciekam bardziej do tyłu, bo oni nie puszczą może. Albo nie. Znamy piątkę.
Oni mnie jeszcze nie widzą sobie, ja cały czas jadę bez spota. Musisz tym C S-em dojechać i nam pomóc w razie czego.
Piątka może zabrała. Ja muszę uważać, że mnie nie puszczeli.
Jest bardzo dobra sytuacja, dojedź ty, C S musisz się bić, no.
Nie dojadę, bo zginę.
Okej, okej, no wiem, widzę, widzę. To piątkę powinieneś zabić ty, no, ja zbieram.
Ja mam trochę trochę. Ja mam dziewięćset siedem. Ja mam dziewięćset siedem.
Mam problem. SZULIK, nie zabijasz, czy co?
Ja C S-a nie puszczę, bo mam pięćdziesiąt pięć czy wygrałem.
Ale on do mnie strzela ten C S, więc co ty robisz? Na co ty czekasz?
Dobra, jasne. No to powiedz, że strzelę ci, bo ja nie wiem, co robić.
No, to... To... To co robisz, jak nie patrzysz, gdzie strzela?
Jakby celowo... To strzelałem w mida. H P-kowo miałem pięćdziesiąt pięć, czy wygrałem.
No dobra, SZULIK ma łatwą sytuację.
Zlagowałem. SZULIK, bo mój internet.
SZULIK minuta będzie. Polosuję, nie po... O, podpalił.
Ej, dobra, no sorry, ale... Nienawidzę tego internetu.
No mieszkasz yy, w takim miejscu, że no... Masz prawo mieć problemy, nic się nie stało.
W lesie.
A, bo ja zmutowany siedziałem pół bitwy. Fajnie.
No.
Bo mi brat wbił do pokoju i <laughs> myślałem, że ten...
Dobra, SZULIK, ty myślałeś, no i już kłamiesz. No, po co ty kłamiesz? Myślałem, myślałem. Mm-hmm.
O, to jest odłam cashbacków. Teraz gram na nich.
Cashbacki to już w ogóle.
W sensie, no tam Iced jest, który w sumie już w cashbackach nie jest. Chyba w weekendach teraz jest. O, Lub i Evil.
I Maria Andila, oczywiście ogarniemy luzik. Kla- do klanu już zaproszenie dostałeś. Pytałem się, czy jesteś na streamie i nikt nie odpowiadał, dlatego nie sprawdziłem konta. Sprawdzę teraz, bo jesteś.
Um, ja gram E pięć.
A ja gram fałkę.
Patryk, nie wiem, co chcesz grać.
A ja czołgów nie mam.
Gramy z jedynki.
Gramy z góry, to nie wiem, czy nie chcemy na, nawet na I S A siedem grać. Kapa.
A skąd ja ci za siedem wyczasnę?
Um, to weź beczkę i pojedziesz E jeden.
Tak, Na dwa sześć zero miałem fiolety, to mogę dwa sześć zero wziąć.
O, no to dwa sześć zero też będzie git.
Mam nadzieję, że dojadę.
Cześć Boci, siema! V R Q Z N, tak jest, kanopener jest dużo twardszy. Gratulacje Pimpa, życzę drugiej biegłości, siema Poncho.
No dobra. Eseta, Eseta, E pięć. No dobra, no. To co, ja okienko? dwa sześć zero w kapa. No i fałką się musisz odnaleźć. Pozdrawiam.
Ja się nie boję, co nuby.
O,
Chłopie.
No.
Wiesz co oni potrafią?
Nic. Ale fajnie se, Ale se fajnie ustawili se fajnie te badże.
Zająć drugie miejsce w lidze.
Jeden ma złoty, jeden brązowy, jeden srebrny. Tylko zła kolejność.
Chłopie, oni nawet pierwszego miejsca nie potrafią zająć w prolidze. Co ty, to weź.
No. Aż ten Iset to aż odszedł z cashbacków takie słabe.
No, wyrzucili go pewnie, jest taki słaby, chłopie.
<laughs> No Tak, no. Wiadomo.
My ich masakrujemy.
Yy, tu jest czołg chyba.
No raczej nie. Bo bym go zobaczył. Jak już to tam jest. I nie, nie zdążyłem mu dać. No ja nie piknę na tę piątkę jak coś. Just saying, nie?
SZULIK ma małego. Okej.
No, mama mówiła, żeby nie można kłamać.
Może ma małego, nie wiem.
Więc, Więc, więc wiadomość jest nieprawdziwa.
<laughs>
Niestety. Przecież w sumie to nie niestety. E piątka je dojeżdża do was. A, a nie, jednak nie.
Dojeżdża, dojeżdża, Faktycznie, nieźle, nieźle.
Nie widziałem. No, magicznie nie widziałem, przepraszam.
Okay, okay, okay.
Tylko ja się stąd nie, nie ruszę, nie? Może przejechać. Nie wiem, multi Czy ty możesz zniknąć i dojechać tak w piątkę? Czy, czy nie? Czy to głupie? Bo oni nam dwa sześć zero prędzej czy później wyjmą.
A to ja tędy
Więc ja bym...
Nie.
lepiej, żebym jechał chyba.
Ale...
Tędy? No to możesz tędy. Tak byleby spota pojechał.
Nawet nie, nie później, tylko teraz.
To jadę.
No to, no to ja jadę.
Ja, ja, jadę jeden.
To ja jadę. Oni tu są.
Jadę, no piątka to jest zwrotło.
Oni jadą.
No to jadę, jadę te, też multi.
Jadę jeden, jadę.